Karol, powiedz mi, no, można powiedzieć, w nieprawdopodobnych okolicznościach przegrywamy to spotkanie i nie wiem, da się coś mądrego tak na gorąco powiedzieć?
No to jest na gorąco mówione, no jest jak jest. Mm, tak naprawdę przegra- przegraliśmy na własne życzenie. Kolejny mecz. Mm, no ale chyba o to chodzi, żeby w takich właśnie ciężkich momentach no brać to na siebie. Bierzemy to na klatę i no co, no w następnym meczu musimy wygrać już.
Sam trener na konferencji pomeczowej powiedział, że ta porażka niejako określiła już cele na dalszą część sezonu. Jest gorąco, sytuacja jest niebezpieczna, ale na pewno się nie poddamy i będziemy twardo walczyć o to, żeby jednak zacząć chociaż trochę marsz w górę tabeli.
No ja to nie mam co innego powiedzieć. No, no mi się wydaje, że wszyscy widzą, że cel jest jasny, utrzymanie się, yy, czy właśnie spokojne utrzymanie bez walki, co na razie nam średnio idzie, no ale tak jak mówię, taka jest piłka nożna i no i będziemy się starać odbić za wszelką cenę.
Jak ten mecz w ogóle wyglądał z twojej perspektywy? Pierwsza połowa, można powiedzieć, że pod naszą kontrolą, ale ciężko było sforsować defensywę rywala.
Nie wiem, z mojej perspektywy to wyglądało tak, że no oni tak naprawdę nie dochodzili do sytuacji. My mieliśmy takie gdzieś tam połowiczne, czy, czy, no, czy, no takie połowiczne sytuacje, żadnej klarownej, ale mniej więcej kontrolowaliśmy ten mecz, dlatego to jeszcze bardziej boli.